W ostatnim tygodniu niemal nie ma dnia, żeby nie mówić o Kindze Gajewskiej i Arkadiuszu Myrsze. Arkadiusz Myrcha i Kinga Gajewska pobierają jako posłowie oboje ryczałt z Sejmu na wynajem mieszkania w Warszawie. I to jest główne źródło problemu, ponieważ mieszkają w jednym mieszkaniu jako małżeństwo, a dwa ryczałty na wynajem pobierają. A przecież mają wielki dom pod Warszawą w miejscowości Błonie. Ta afera zatacza coraz szersze kręgi, ponieważ wychodzą kolejne rzeczy, kolejne działania, w tym takie jak oświadczenie majątkowe uzupełnione w dniu wybuchu informacji o domu Gajewskiej, uzupełnione przez Kingę Gajewską, że dom w Błoniu otrzymała e, jako darowiznę od rodziców. Takich rzeczy się nie robi. To naprawdę wygląda źle. Do takich działań między innymi Gajewskiej i Myrchy nawiązywał na ostatnim spotkaniu Donald Tusk, ale mało tego. Gdyby już nawet sytuacja mogła się z Gajewską i Myrchą uspokajać, no bo już generalnie o wszystkim media powiedziały. Mieszkanie wynajmowane za pieniądze podatników, wielki dom, czterdzieści minut od Warszawy, pierścionek z brylantem, jakieś oświadczenia, okej, to już by się e, temat zamknął, nikt by o tym nie mówił. To Kinga Gajewska postanowiła według relacji dziennikarza Rzeczpospolita zadzwonić do dziennikarza, który napisał o niej tekst i tam go bluzgała, płakała i przeklinała, według relacji tego dziennikarza. To już po prostu jest absolutny skandal. O tym nowy materiał, zapraszam. Witam, szanowni państwo, na kanale Analiza Polityczna w konserwatywnym miejscu na polskim YouTubie. Jak zawsze proszę o trzy rzeczy: o subskrypcję, o łapkę w górę i o komentarz dla zasięgu. To są trzy rzeczy, które bardzo wspierają nasz kanał, a was nic nie kosztują. Bardzo prosimy też o wsparcie finansowe naszych widzów. Każda złotówka, każde pięć złotych jest dla nas miesięcznie cenne, bo daje nam niezależność i perspektywę tworzenia większej ilości filmów. Zachęcam do wspierania tutaj platforma YouTube albo serwis Patronite. Wszystko jest zalinkowane tutaj w opisie i w komentarzach do tego filmu. No to, szanowni państwo, do Kingi Gajewskiej. Tak jak powiedziałem przy wstępie, pani Kinga postanowiła zadzwonić do dziennikarza dziennika Rzeczpospolita, pana Tomasza Krzyżaka, który opublikował w dzienniku Rzeczpospolita krytyczny tekst na temat państwa Myrchy i Gajewskich. Nie wiem, no mają chyba inne nazwiska, więc nie można określić ich jednym nazwiskiem. No bo jak wiemy, politycy Platformy pobierają podwójny dodatek na wynajem mieszkania w Warszawie, choć mają w niedalekiej odległości od mieszkania, od Warszawy swój duży dom. No i po opisaniu tego wszystkiego przez Tomasza Krzyżaka na łamach Rzeczpospolitej, portalu R P kropka P L, pani Gajewska według jego relacji postanowiła do niego zadzwonić. To też do tego tekstu ukazała się aktualizacja. No i pan Tomasz Krzyżak Opisuje tę sprawę telefonu Kingi Gajewskiej do niego w taki oto sposób. Godzinę po publikacji w serwisie R P kropka P L około czternastej piętnaście usiłowała się do mnie dodzwonić pani poseł Kinga Gajewska. Dwukrotnie przez WhatsApp, raz na telefon komórkowy. Oddzwoniłem około szesnastej dwadzieścia. W tle słychać było głos odebranych przed momentem z przedszkola dzieci. Rozmowa nie była długa, ledwie cztery minuty, opisuje Krzyżak. Dziennikarz wskazuje, że poseł P O używała w rozmowie z nim przekleństw. I tutaj cytat. Przekonywała mnie, że dom w Błoniu nie nadaje się do zamieszkania, bo gdyby tak było, nie wynajmowałaby mieszkania w stolicy. Dosłownych cytatów przytaczał nie będę, bo się do tego nie nadają. Na koniec pani poseł życzyła mi, by wszystko, co spotkało ją w ostatnich dniach, spotkało także i mnie. Cudowne życzenia po prostu. Wszystko, co najgorsze, niech spotka też ciebie. No cóż za miłość, cóż, cóż za uśmiechnięty kraj. Prawda? Jaka miłość, jakie zrozumienie po prostu do, do mediów wylewa się z Kingi Gajewskiej. Niech wszystko, co najgorsze, też spotka ciebie, żeś mnie opisał. Oż ty zbóju. Masakra po prostu. Potem jeszcze napisała wiadomość, że nie dzwoniła jako posłanka, tylko zaszczuwana od dziewięciu dni matka trójki dzieci, których domy i przedszkole są codziennie pok- pokazywane w telewizji Republika. To się samo komentuje. Krzyżak zaznacza w tekście, że pani poseł zamiast wydzwaniać do niego i bluzgać, i wykrzykiwać, i mieć pretensje w ogóle do mediów i do całego świata, że ktoś pokazuje ich dom i mówi o tej sprawie, to jeżeli faktycznie ten dom jest w budowie, jeżeli faktycznie w środku jest do nie, nie do zamieszkania, to niech pokaże to ludziom, niech udowodni. Bo wiele osób twierdzi inaczej. Telewizja Republika przecież dotarła do sąsiadów Kingi Gajewskiej, którzy mówią, że tak, widzimy, widywaliśmy ich tutaj, przyjeżdżają na weekendy, mieszkali. Dom jest nie, nie do zamieszkania, ale widzieliśmy na zdjęciach sprzed domu kosz do koszykówki, który stoi przed domem, bo podobno pan Arkadiusz Myrcha jest wielkim fanem koszykówki. No to <laughs> dom jest nie do zamieszkania, ale kosz sobie postawili w ogródku, tak? Trawa wypielęgnowana, króciutka, ktoś dba o ten dom, to jest piękny dom. Willa wręcz można uznać. No cóż, i pani Gajewska zamiast tak robić, udowodnić, że wszyscy się mylą, brnie dalej, dopisuje jakieś rzeczy do oświadczeń majątkowych i jeszcze dzwoni i bluzga dziennikarza. No to jest absolutny skandal. No cóż, jak widać, yy, pękają nerwy, pani Gajewska wychodzi z bańki. To jest ważne. Wychodzi z bańki, bo tutaj się przyczepiły do nich nie tylko konserwatywne media, przez nich nazywane, nazywanymi mediami pisowskimi, bo do takiego ataku Gajewska mogłaby być przyzwyczajona, bo przez lata nieraz Media konserwatywne opisywały działalność Gajewskiej często negatywnie. Tutaj oberywa Gajewska od wszystkich i oto są największe pretensje. No, ta sytuacja z Krzyżakiem nawet jest traktowana przez niektóre media w sposób humorystyczny. Zobaczcie, co było w poranku telewizji Republika.
Zaczekaj. Pa, pani,
Nie, co to opowiada?
Co to jest?
pani Kinga. Kinga.
Rzeczywiście.
Przepraszam. Przepraszam bardzo.
Odbierz, odbierz.
No odbierz, odbierz, jak już dzwoni.
Halo, pani Kinga? A że ogląda pani?
Słuchajcie, może nie pokazujmy tego, co?
Ale, ale proszę, ale dlaczego pani tak mówi do mnie? Nie, ja zadzwonię do pani po programie. Takie słowa, <laughs> pani Kingo. Ja po programie zadzwonię do pani. Dziękuję.
Matko.
No, strasznie jestem.
Czy słyszał pan coś na H i na K?
Strasznie, no.
Samo.
Ale ja też słyszałam krzyk straszny.
No, ale, ale, no, ale odwrotnie. Pani Kingo, pozdrawiam.
Proszę państwa, gorąco się robi.
Piękny dom.
Pozdrawiamy serdecznie.
Piękny dom, piękny pierścionek.
Piękny dom.
Ja...
Mamy nadzieję, że za dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych wtedy nie trzeba wpisywać do oświadczenia.
Aha, czyli od dziesięciu tysięcy, tak?
Od dziesięciu tysięcy trzeba, tak.
Ewentualnie można w ostatniej chwili dopisać jako darowizna, wie pan, odręcznie.
No to co, no to...
Toś
Ale może była promocja.
Ale patrz. A skąd pani Kinga ma numer telefonu?
wiadomo. Gdyby pani potrzebowała jakiegoś rabatu, przyjaciele dziesięć. Proszę wpisać w trakcie zakupów. To dotyczy także państwa chcących kupić coś w naszym sklepie.
<laughs> Ale takich pierścionków
Odsyłamy na sklep T V
Czapeczki możemy też
niestety,
Republika.
polecić.
takich pierścionków
Tak.
<laughs> Nie,
niestety nie mamy.
Kupiłam czapeczkę,
no.
A ze zniżką to już by było tak.
pierścionek był gratis.
To już by była fajna cena ze zniżką. To takie przyjaciele dziesięć, dziesięć procent.
Niesamowita historia.
Pierścionek był gratis, kupiłam tylko czapkę.
Słuchajcie,
Jak widać, można łatwo z tego się śmiać, łatwo sobie robić z tej sytuacji yy, żarty. Mam nadzieję, że różne kabarety to podchwycą, tak jak często jest podchwytywane są sytuacje z prezesem PiS Jarosławem Kaczyńskim. O, o, przepraszam, o. Chyba do mnie też pani Kinga dzwoni, bo nagrałem też o tym filmie. Halo? Pani Kinga? O Jezu, proszę tak nie krzyczeć. <laughs> Mam nadzieję, że takich żartów będzie dużo. Dobrego piątku. Do zobaczenia.